Siemano, siemano, zapraszam na dzisiejsze Sorare za 100 zł. Zobaczycie, jakie składy na tą kolejkę ułożymy. Oczywiście w Limited 220 i pozostałych moich składach. No to lecimy. Na starcie sobie podsumujemy nasze wydatki z początku poprzedniego miesiąca oraz z obecnego. Jak widzicie, w tamtym miesiącu zmieściliśmy się teoretycznie, bo potem dokonaliśmy kolejnych dwóch zakupów. No i w tym miesiącu nowe zakupy, które spowodowały, że wydaliśmy 50 euro, czyli ponad nasz budżet, bo tutaj na miesiąc zakładaliśmy 21 euro. Oczywiście to, co wcześniej mówiłem, osoby, które chcą wcześniej grać 240 i potrzebują bramkarza, to można tutaj odpowiedniego dobrać, ale też musicie pamiętać, że niekoniecznie te wszystkie karty będą pasowały, no bo 240 już się zmienia o te 20 punktów i to powoduje, że w tym wypadku troszeczkę na innych zawodnikach będziemy się skupiali. Ok, przechodzimy do dzisiejszych ustawień. No i tutaj mamy 220 i pokazuję Wam, w jaki sposób została przeze mnie ustawiona. W tym wypadku cała czwórka zakupionych zawodników otrzymuje ode mnie ponowną szansę na wykazanie się w tym tygodniu. Natomiast tutaj w tym wypadku zmieniamy bramkarza i na tą kolejkę bramkarzem naszym nominalnym zostaje Chris Brady z Chicago. Także zobaczymy, jak on się w tym wypadku spisze. Jeżeli chodzi o kolejne moje składy, no to tutaj polecam ustawiać MLS Pro. Będziecie mogli spojrzeć, że z tych kart, które zakupiliśmy, przypominam, że ta czwórka wylądowała w 220, natomiast pozostałych sześciu kart będziemy mogli naprawdę tutaj dobrać ten skład w MLS Pro. Jak wiecie, większość tych kart, do których namawiałem, żeby zakupić, właśnie jest z MLS-u. No i w takim wypadku widzicie tutaj Brandon Bay i Jackson UL to są te karty. Natomiast ja tu dołożyłem Briana White'a i Grahama Zusi, ponieważ uważam, że te karty mają potencjał, żeby znowu fajnie jakoś mi zapunktować. Wy oczywiście możecie te karty, które razem ze mną kupowaliście. Kolejnym składem będzie Cup 240 i tutaj mam bramkarza Stevena Clarka, oczywiście zakup na środek kolejki Javian Brown i przerzucony John Cordoba, który w ostatnim czasie strzela gol za golem. Kevin Ascamilla jest to zawodnik, który ma za zadanie uzupełnić skład i poprzez to uzupełnienie zdobyć w zasadzie powyżej swojej średniej, czyli powyżej tam około 30 punktów. Na sam koniec pokazuję Wam, jak wygląda moje zestawienie kart 240 RAR. No i w tym wypadku mam uzasadnione obawy. Jarosław Niezgoda prawdopodobnie, jeżeli się pojawi, to pojawi się z ławki i to będzie tylko 25 punktów. Niestety Tate Schmidt, zawodnik Houston Rockets, taki zawodnik kombinowany, ponieważ Tate Schmidt tak naprawdę występuje na lewej obronie. Natomiast mamy jego kartę tutaj, jeżeli chodzi o dany sezon, jak jest napastnikiem i dzięki temu lepiej punktuje, może nie lepiej, a bardziej wyrównany, czyli dostaje te 40-45 punktów, a nie musi strzelać bramki, więc tutaj to jest różnica tych 20 punktów, które mogą sprawić, że ten skład mi nie odpali. No i John Nelson, nie wiem, tutaj bardzo ciężki mecz, jeżeli chodzi o St. Louis, Seattle Sounders. Generalnie gdzieś szukałem, kombinowałem, jakich kart tutaj mógłbym dobrać. Nie wykluczam tego, że jeszcze spróbuję coś pozamieniać. Jestem pewien tego, że Damian Marku i jeżeli Miguel Taruco wystąpi na odpowiednim poziomie, to tutaj w zasadzie razem z bramkarzem Johnem McCarthy ten skład może fajnie zapunktować. Natomiast dwóch zawodników takich niepewnych punktowo, wydaje mi się, że to jest dużo za dużo. No i zakładając, że średnia tych czterech zawodników poza Jarosławem Niezgodą będzie po 50, w okolicach 50, no to poprzez to, że Jarosław Niezgoda wejdzie tylko z ławki, to może spowodować, że minę się po raz kolejny z nagrodą z thresholdem, który wynosi $50, więc uzasadnione jest tutaj, żeby na przykład Niezgodę spróbować podmienić na jakiegoś innego zawodnika. Czy mi się to uda? To pochwalę się w weekend, jak rzeczywiście ten skład wygląda i czy rzeczywiście udało się podmienić Niezgodę, a może tym razem Niezgoda sprawi jakąś niespodziankę i strzeli bramkę. Przypominam o amatorskich ligach, które macie tutaj do dyspozycji i które również rozgrywamy, i linki do tych amatorskich lig znajdziecie tutaj u dołu, również do ligi limitowanej All Star gdzie wspólnie razem rywalizujemy. Także zachęcam i zapraszam do zabawy. Możemy sobie podglądać własne składy i sprawdzać, jak to generalnie wygląda. Jeżeli podoba Wam się ten cykl materiałów Sorare za 100 zł, zostawcie łapę w górę. Jeżeli rzeczywiście macie pewne problemy z zestawieniem składu, zachęcam do zadawania pytań. Jeżeli tylko będę mógł, to postaram się Wam pomóc. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że w końcu przekroczymy 2050 osób i przestaniemy się bujać góra, góra, dół. A Wam wszystkim przede wszystkim życzę wesołych świąt, tak żebyście odpoczęli, żeby było troszeczkę czasu na piłeczkę, oczywiście lanego dyngusa. Czy będziecie siebie oblewać, czy będziecie lali różne płyny dobrze zmrożone w gardło, to już mnie nie interesuje, ale życzę Wam tego lanego dyngusa. No i oczywiście przede wszystkim sukcesów Sorare za 100 zł. Trzymajcie się, na razie, zbijamy pionę.